Josiona z strony Wiktor, no i dzisiaj widzowie, yy, no gospodarstwo po dziadku jak zawsze, bo nie ma na razie jakiejś innej kolejnej serii. Szybko zaczynamy, bo widzowie nagrywałem wcześniej film, jak jechałem tutaj, tylko że się nie nagrało. Oczywiście nowa jakość, nagrywam przez O B S a, więc jest nowa jakość i lepsza o wiele. No, zostawcie suba jakąś w górę, bo na sto subów będzie ogromny specjalny i widzowie lecimy z bronowaniem. Jezu! Tutaj rów jest, ja o tym zapomniałem. Widzowie, nie wiem czemu, ale są straszne lagi na tym serii. Nie wiem przez co. Naprawdę, ale no... No i szykujemy ogólnie pole pod uprawkę. Yy, no i był ze mną wcześniej mój brat, jak nagrywałem wcześniejszy odcinek, tylko że nie, jak się nie, przez przypadek wyłączy, wyłączyło nagrywanie. Wtedy on był. No i teraz już go nie ma. Ale widzę, zostawcie super w górę, bo lecimy po sto subów, wtedy będzie muzyka. Już mam kawałek zaplanowany, mogę wam nie powiedzieć, ale nie powiem wam, bo chcę, nie chcę być no taki tajemniczy, ale też nie chcę wam wszystkiego zdradzać. No. Ten film ja nagrywam w poniedziałek i w poniedziałek będziecie mieli film, tylko nie ten, tylko inny. Nie pamiętam, który już. Ja mam tyle zapisów ze wszystkiego. Teraz sobie pojedziemy na jeszcze drugie pole. Pobronujemy, no i praktycznie to chyba dzisiaj będzie wszystko. W filmie, bo dzisiaj tylko bronowanie będzie. No i może jeszcze coś na podwórku porobimy. Sąsiad jest na wakacjach, dlatego dzisiaj go nie będzie. Ogólnie to była u nas burza. I chyba znowu wraca, dlatego nagrywam trochę później. Trochę później będziecie mieli odcinek, bo była burza. Znaczy w poniedziałek jest u mnie burza, dlatego będziemy mieli później, później trochę poniedziałkowy odcinek, bo naprawdę było niebezpiecznie. Tą burzę. Mój brat już go z nami nie ma, więc e, też widzowie nie, jest nowa jakość. Ja się bardzo z tego, z tego cieszę, bo w O B S-ie ogarnąłem sobie już wszystko. Bo mój program nagrywania to jest O B S. No i wszystko sobie ogarnąłem już. No. Wszystko sobie po prostu ogarnąłem w tym O B S-ie i chyba właśnie do mnie przyszedł mój brat. Dobra, przyszedł czy już poszedł? Chyba. Dobra, jedziemy tędy. Ogólnie to lekko trzydziestkę podnosi ten kultywator.
Hmm, tutaj widzę, że większość osób to ma jeszcze zatalerzowane te pola. W ogóle ludzie ten nie chcą... Jezu, Jezu, widzę, widzieliście to, jak ją podniosło? No i piach przyszedł do mnie. Nie będzie słychać już takie stukanie. Ale to... Dobra. Jezu, widzowie, naprawdę jest niebezpiecznie z tym kultywatorem jechać. Tym bardziej po asfalcie. Ostatnio widzę, albo nie, dobra, nie będę mówił, bo fajna akcja będzie na odcinku chyba środowym. Chyba. Albo po, nie, na odcinku poniedziałkowym będzie fajna akcja. Albo już macie tą akcję wstawioną. Tak, chyba macie tą akcję wstawioną, albo będzie na odcinku poniedziałkowym. No i widzę, mówię, sto subów jeszcze raz, zostawicie suba w górę, bo no, ostatni film zdobył tak szybko, no w jeden dzień jedenaście wyświetleń. Dla mnie to jest dużo. Dla mnie to jest bardzo dużo. Niedługo też będę miał lepiej to wszystko zrobione, no bo nie będę musiał specjalnie wychodzić z farminga, wy oczywiście będziecie mieli tego farminga ciągle na filmie. Będę musiał specjalnie wychodzić z farminga i ten. I w O B S-a pójść, tylko kupię sobie komputer i dwa monitory i wtedy będę miał po prostu na drugim monitorze całego O B S-a i po prostu będę sobie jechał i będę sobie coś robił na drugim monitorze w O B S. Bo tak to muszę się zatrzymać, wyjść, yy, wyjść z farminga, oczywiście wy ciągle macie tego farmingu, bo jest tak ustawione. No i yy, ten. Muszę wyjść z tego farmingu, oczywiście macie ciągle farminga, no i muszę yy, zrobić cięcie. Ja nie chcę się zatrzymać, tylko po prostu sobie przewijam myszką na drugi monitor i na drugim monitorze robię cięcie i mogę ciągle jechać. No. No i niedługo też może będę, właśnie to zapomniałem powiedzieć. Live na pięćdziesiąt sub będzie za dwa tygodnie, bo za tydzień jadę w góry i też mogą być vlogi. Może być vlog z trzy, bo podjąłem z dzia- moim dziadkiem challenge, że y, z moim bratem nie wytrzymam y, w namiocie, namiocie y, trzy dni i ten namiot będzie tutaj na podwórku. Ja mogę wam robić takie vlogi z tego, tylko że nie chce mi się GoPro rozkładać, bo no widzę, to jest strasznie ciężkie, a po pierwsze to muszę najpierw pojechać po tego GoPro do mojego kolegi, który mieszka sto pięćdziesiąt kilometrów ode mnie. Nie chce mi się naprawdę jechać, bo nie mam prawa jazdy jeszcze.
Te pole jest takie właśnie, właśnie duże i na tym polu zrobię rzepak, bo rzepak jest drogi. Bardziej w, w grudniu albo w listopadzie chyba jest drogi, ale zrobię tutaj rzepak, a na tym mniejszym polu zrobię pszenicę albo jęczmień, jęczmień chyba, bo jęczmień jest droższy. No wiecie, bo było coś dla kur. A jak mi nie zostanie nic jęczmienia dla kur, no to niestety. No. Następny film to prawdopodobnie już będą siewy, następny już będzie coś na pole, będzie, będą chyba, będziemy nawóz rozsiewać, no i nie wiem co dalej. Widzowie, tutaj wszystko jest rozplanowane na dwa odcinki. Muszę sobie na odcinku pom-, ten, pom-, pomysły jakieś poszukać. Znaczy, no nie w internecie będę szukał tych pomysłów, tylko pomyśleć, co mogę nagrać tutaj. Tylko że ja nie wiem, bo właśnie z czasem przewijania, przewijania czasu w tej grze jest coraz więcej do roboty. I ja nie wiem, co ja mogę nagrywać. Bo jak na przykład przewinę czas o jeden dzień, to znowu będzie coś więcej do roboty na filmie. Muszę pomyśleć, no co, m-, możemy coś fajnego nagrać z sąsiadem, tylko na razie jeszcze chyba jeden odcinek będzie bez sąsiada. To będzie odcinek niedzielny, postaram wam się w niedzielę wrzucić film. Będzie mi się chciało renderować i wrzucać film. No. Naprawdę powoli idzie to, no bo też to jest trzydziestka, to jest trochę du-, duży ten kultywator, nawet tylko się mniejszy, ale to nic. Podmirec stoi w garażu, on teraz trzydziestka ma większy wycisk. No bo nowy ciągnik, no wiadomo. To się nie nacieszyć. Naprawdę ładny, ładny ten kolor dobrałem do tej trzydziestki. Widzowie, możecie mi pisać w komentarzu też, czy, ładny, czy wam się podoba ten kolor, bo... A i napiszcie widzowie w komentarzu, jaka jest u was pogoda, bo u mnie jest... Pada deszcz. Ale burzy nie ma, więc nagrywam. Jak była burza, to było coś właśnie wybucha, takie łubu dubu, trak, trak, siabadaba. Więc ja nie chcę wam tego nagrywać, dlatego oszczędziłem was trochę, nagrałem później film i wstawię też później film. Może nawet po nagraniu tego filmu wstawię. A ja to nagrywam w poniedziałek. W poniedziałek jest film. Yy, z... nie wiem czego, bo nie chce mi się teraz patrzeć. W poniedziałek jest film, w środę jest film, w piątek jest film. No i w niedzielę może będzie film, jak będzie mi się chciało. Bo wiecie, widzę, praca youtubera jest bardzo ciężka. I to, to zależy ode mnie, czy będzie mi się chciało, czy mi się nie będzie chciało. Jak będzie mi się chciało, to wam wrzucę, a prawdopodobnie wam wrzucę. Jak będzie czas na nagranie filmu, bo naprawdę mam ciężko z czasem na nagrywanie filmu, dlatego nie ma codziennych filmów. Bo ja nie mam tak, że na, na pewno, może jak sąsiad wróci, czyli za dwa tygodnie, zrobimy cały tydzień gospodarstwa powiatu.
W tym tygodniu możliwe, że wystartuje nowa seria, bo dzisiaj może pokombinuję trochę i porobię tam na tej serii. Ale ogólnie nie wiem, czy też będzie mnie dobrze słychać, bo nie mam O B S-a pokazanego i nie wiem, bo tam jest mikrofon. Jak będzie mnie słychać na leciutko na zielono, no to oczywiście ja będę mocniej, będę głośniej mówił. Jak będzie słychać cichu, a będzie słychać głośno, tak że będzie prawie na czerwono, no to będę bardziej ciszej mówił. Tak, tak czy tak teraz moje cicho na dole, moja babcia od rana może to słyszeć, a nie chcę, żeby mnie wprowadzała do pokoju. Wiecie jak to jest. I no nie chcę, żeby nawet mi wprowadzała do pokoju, dlatego na, nagły wypadek od razu kończę film i tyle. Bo cięcia, nie wiem, cięcia nie zrobię, bo ciężko by było cięcie robić, bo muszę tam wejść, ustawić sobie ten, to trochę zajmuje zrobienie cięcia. Nie, nie jest tak dużo, no ale muszę wyjść, kliknąć cięcie i muszę wybrać cięcie jakie. To jest dużo wyboru do cięć. Że zanikanie ekranu, td i td. No. Więc tak to wygląda, widzowie. Ja się staram wam teraz robić takie piętnasto, może na dwudziestominutowe filmy, bo teraz nie mam ograniczenia, jak nagrywałem z telefonu, bo na telefonie, jak wiecie, nagrywam w aparacie. Nagrywając w aparacie jest jakieś ograniczenie, bo pamięć zawsze się kończy. A w O B S mogę i nagrać wam trzy godziny film. I no. Więc jak będziecie się widzowie się pytać, jak mój pies ma na imię, no to od razu mówię, mój pies ma na imię Inka, bo jest suczką. Jest mała, domowym psem jest, mam też drugiego dużego psa. Kamcia. Też jest suczką. Kami. No. Lecimy sobie, to pole skończymy i chyba będę kończył odcinek, zobaczę jeszcze jak wygląda czasowo, bo jak jeszcze będę, nie będę miał mniej niż piętnaście minut, to na pewno wam coś zrobię, nie wiem. Nie będę wam widzowie też za bardzo zdradzał, co będzie w następnym filmie. Na pewno u sąsiada są żniwa. Już po w filmie nagrywałem te żniwa. Nie wiem w którym, chyba w piątkowym filmie będą te żniwa. Tak, w piątkowym filmie będą żniwa. Nagrałem. No i szybko widzę, jak leci ta seria. To już będzie... Yy, bo prawdopodobnie... Nie, poczekaj. W piątkowym będzie ta seria. To będzie w sobotę, a w niedzielę też będzie może. Nie wiem, widzowie, jak to wyjdzie. Mm, no też nie wiem, jak to wyjdzie. Może wyjdzie fajnie, może nie. Chciałem zrobić też film z kamerką, tylko że kamerka mi nie działa. Mam z boku kamerkę, tylko która mi... Kamerka, która mi nie działa.
No, próbowałem się połączyć, ale coś nie wyszło. Dlatego chcę kupić sobie monitor, bo na monitorze sobie taki klocek postawię, czyli kamerkę. Hmm. Ja to nazywam klocem, no bo to jest taki kwadrat duży. Postawię sobie na monitorze, przyczepię do monitora na górze. No i będę grał też. No. Też planuję sobie kupić taką kierownicę do grania, żeby nie grać na klawiaturze. No i no po prostu, żeby nie grać na klawiaturze. I chcę sobie kupić taki kontro, kontro, kontroler, kontro, kontroler, żeby sobie przyczepić na przykład na włos, na, na głowę. Jak przekręcam głową, to też się przekręca tak jak w farmingu, żeby nie używać myszy. Tylko żebym musiał skręcać głową, że jak chcę sobie do tyłu zobaczyć, to jest właśnie najgorsze, ale no. Biegów, biegi to spoko kupiłem biegi, były naprawdę tak średnio. Ta trzydziestka daje sobie radę. No. Tylko przepraszam, widzę, że ten vlog ze żniw tak słabo, strasznie słabo ten vlog ze żniw mi wyszedł. Bardzo słabo. No słabo ten vlog po prostu ze żniw wyszedł, no i tyle. Też możliwe, że ten film to będzie pierwszy film z miniaturką. Screena sobie po prostu zrobię i dodam w O B S-ie do filmu na miniaturkę. Jeszcze nie zrobiłem screena, więc będę musiał zrobić screena z trzydzieści z kultywatorem. Ile w ogóle mamy? Dobra, wezmę ten. Ile w ogóle mamy? A mamy pięć minut dopiero filmu. No to jeszcze nagramy sobie z dziesięć minut filmu. Sorry widzę, jak moją myszkę głośniej słychać niż mnie, no bo mam głośną myszkę. Jak w ostatnim filmie było bardzo słychać myszkę mojego sąsiada, który nagrywał obok mnie, no to sorry. Naprawdę, wielkie sorry teraz widzowie. No nie jestem perfekcyjnym youtuberem. Wiadomo, że nie jestem perfekcyjnym youtuberem, no bo nagrywam dopiero chyba parę tygodni i no... Każdy chyba jak nagrywa parę tygodni nie jest perfekcyjnym youtuberem. Ja na początku nagrywałem filmy z telefonu, dlatego było takie brzydkie. Teraz nagrywam z O B S-a, więc będą ładniejsze. Zresztą to będzie nie wiem, który film. Ale będziecie mieli jeszcze dwa kolejne filmy przed tym filmem, bo ja to, bo ja to nagrywam w poniedziałek, ale będziecie mieli przed tym filmem jeszcze dwa filmy nagra-, nagrywane z telefonu, bo razem zakomponowane. I potem już ten film będzie. Właśnie jako pierwszy, z nową jakością, z lepszą jakością. Naprawdę lepiej też mi się to nagrywa, o wiele lepiej.
To się nagrał, bo nie, nie muszę się skupić na telefonie, który był wcześniej przed laptopem i robić na nim cięcie, tylko mogę się skupić na grze. I no, mogę też się skupić na grze, no i wstawię, no i nie muszę, jak chcę sprawdzić czas filmu, no to latarką nie zrobiła tą wskazówkę, ale lepszy telefon w sumie przewrócić. Ja nie chciałem już przewracać, dlatego no, nie ruszałem go za bardzo. Hmm. A tutaj mam łatwo, bo po prostu mogę sobie kliknąć yy, ten tempomat i ciągle mi jedzie i ja sobie szybko zerknę, ile jest czasu filmu. Łatwo, łatwo, prosto. Widzowie, też ja bym chciał pięćset subskrypcji, żebym mógł zarabiać w YouTube. Ale to oddaję. Może tak dwa lata się uda. Bo nie, u mnie jest napisane, że od pięciuset subskrypcji da się dopiero zarabiać. Nie wiem, czy to jest prawda. Napiszcie mi w komentarzu, proszę. Czy da się zarabiać od pięciuset subskrypcji. No, zaraz będziemy kończyć odcinek. Będzie taki krótszy, ale fajny. Dobra, widzowie. Na dzisiaj to już będzie koniec, bo krótki film zrobiliśmy. Poczekajcie, tylko jedną rzecz zobaczę. Krótki film zrobiliśmy, ale o, zrobiliśmy film. No krótki to strasznie. Nie mam czasu, ale dobra, widzę. Suba, jabłkę w górę. Lecimy po sto subów, będzie ogromna nuta, więc widzimy się już w poniedziałek w następnym filmie, albo we wtorek, albo w środę w następnym filmie. Nie wiem, kiedy to będzie wrzucone. Na razie, cześć! Yo!